Witam na kanale Kurnik Szymona. Właśnie niedawno umyłem miski dla kur z wodą i z jedzeniem. I was również zachęcam do tego, żebyście to zrobili, ponieważ uciekła. Ponieważ jak jest w wodzie brud, to może rozwijać się grzyb. I to też nie jest dobrze. Tak samo z jedzeniem. Więc taki wstęp przypominający, ja tak myję co trzy dni, co cztery. No i co, teraz będę robić dla kury jedzenie. A was zapraszam do oglądania. A robię jedzenie między innymi tym urządzeniem do zgniatania kolb. Tak to działa, zaraz zaprezentuję, chociaż już pokazywałem, pamiętam, w jednym filmie. Ale tak. Tu wchodzi. Okręca ją i ładnie łuszczy. Bo czasami się klinuje, bo niedojrzałe jeszcze są te kolby. No i co? Widzimy się, jak już złuszczę tamte wiadro. I gotowe. Tylko zostało wyczyścić karmidło i dostaną. Ty. Jakiś helikopter, coś się dzieje. No dobra. Suńta się. Suńta się. <laughs> Macie tam. Jak żrą. Suń się, pokaż. Jezu. No. O jak Jezu. Trochę tutaj. Gruba. <laughs> Trochę tutaj, trochę tam. Co tam, pietuch? Trochę tutaj. A na koniec dostaną paszę. Jak zjedzą, to jeszcze tam. O. No i Jezu.
A tu co się dzieje? Masz jakieś jaja? Nie masz jaj. A wy jak? O, jajo. No dobra. Zniosłaś. <laughs> Jajo. I do magicznej szafeczki. Pyk. Jedno jakieś małe, chyba mała kura znosi. Już powinny znosić, już pół roku mają ponad chyba nawet. Później jeszcze paszy dostaną. To tam orlik. Gołąb. <laughs> Gołąb. Gołąb orlik. Jak Jezu. Ten dzikich gania. <laughs> Taki mały, a go się łoją wszyscy. Ty co nie jesz? Teraz jak najedzą się kukurydzy, to później tyle też paszy nie zjadają, to też na plus. Też ta pasza to nie jest za dobra dla nich, bo też tam chemii nawalone. Kukurydzy to dużo mniej jest na pewno. Płaskodziób. Aż sobie gile zabrudził. <laughs> Płaskodziób.
Ej, co? Zrobię cięcie. Widzimy się za godzinę, pół, dwie godziny, no jak zjedzą. To wtedy dam im paszę. Minęły dwie godziny i kury wszystko zjadły. Teraz będę suchą pokrzywę. Jakby no oddzielać łodygi od liści, takie tam. Pokrzywy wyszło takie wiadro jedno. A kury już śpią. Deszcz trochę się zaczął padać. Teraz niedawno byłem na polu z kukurydzą i kolby rwałem do kur i się trochę załatwiłem. No i co? Jajek było dzisiaj osiem. Co tam powiesz? Kogucie. <laughs> To co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.